Cześć wszystkim! Dziś chcę porozmawiać z wami o grze, która z pewnością zrobiła w swoim czasie ogromne wrażenie na graczach. Mowa oczywiście o Wiedźminie. Gra ta wydana w 2007 roku przez studio CD Projekt Red stała się kultową pozycją w świecie gier wideo i zainspirowała wiele innych produkcji. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, pozostawieniu kciuka w górę oraz kliknięcia dzwoneczka, aby być na bieżąco ze wszystkimi materiałami. Gdy pierwszy raz usłyszałem o Wiedźminie, miałem mieszane uczucia. Z jednej strony zawsze interesowały mnie gry z otwartym światem i rozbudowanymi fabułami, ale z drugiej strony nie byłem specjalnie zainteresowany tematyką fantasy. Mimo to postanowiłem dać tej grze szansę i nie żałuję. Gra okazała się niesamowicie wciągająca i zabawna. Po tylu latach od premiery Wiedźmin wciąż trzyma się bardzo dobrze. Oczywiście grafika może już nieco odstawać od dzisiejszych standardów, ale nadal jest to piękna i klimatyczna gra. Fabuła jest również nadal bardzo mocna i złożona, z wieloma ciekawymi postaciami i wątkami. Grafika w Wiedźminie, biorąc pod uwagę datę premiery gry, jest nadal bardzo przyzwoita. Oczywiście jeśli porównamy ją do obecnych standardów w grach wideo, to wydaje się być nieco przestarzała. Niemniej jednak świat gry i postacie zostały zaprojektowane z dbałością o detale, co wciąż czyni Wiedźmina atrakcyjną wizualnie. Jeśli chodzi o gameplay, Wiedźmin 1 oferuje graczom ciekawą i rozbudowaną mechanikę walki, która wymaga od nas strategii i taktyki. Nie jest to jednak jakaś szybka i dynamiczna akcja jak w przypadku niektórych nowszych gier. Wiedźmin 1 bardziej skupia się na fabule i rozwijaniu postaci. Dostępne są również rodzaje broni i umiejętności, co pozwala na dostosowanie stylu walki do swoich preferencji. Rozgrywka w Wiedźminie pierwszym polega głównie na eksploracji otwartego świata, podejmowaniu misji i zadań, rozwijaniu postaci oraz przeprowadzaniu dialogów z innymi postaciami. Otwarty świat gry jest bardzo rozbudowany i oferuje wiele miejsc do odwiedzenia oraz postaci, z którymi można porozmawiać. Przy okazji warto zaznaczyć, że Wiedźmin to gra dla dorosłych. Zawiera ona wulgaryzmy, sceny przemocy oraz seksualne. Walka w grze Wiedźmin jest wciąż satysfakcjonująca, chociaż może wydawać się nieco przestarzała w porównaniu do dzisiejszych standardów. Gra oferuje wiele rodzajów broni, umiejętności i stylów walki, dzięki czemu gracz może dostosować swoją taktykę do danego przeciwnika. Jednak walka może być czasami frustrująca z powodu mechaniki blokowania ataków i umiejętności wierzchowca, które mogą sprawiać problemy. Gra oferuje również wiele opcji dialogowych, które wpływają na fabułę i rozwój postaci. Gracz może wybierać, jak rozmawiać z innymi postaciami w grze, co ma wpływ na to, jakie zadania są dostępne i jak rozwija się fabuła. Dialogi są dobrze napisane i aktorzy głosowi wykonali swoją pracę bardzo dobrze, co dodaje głębi postaciom.
Ogólnie rzecz biorąc, gameplay w Wiedźminie pierwszym nadal oferuje wiele satysfakcji i zabawy dla graczy, chociaż może wydawać się nieco przestarzały w porównaniu do dzisiejszych standardów. To wciąż stanowi dobrą zabawkę. Walka, umiejętności, dialogi i eksploracja świata gry są dobrze zbalansowane, co sprawia, że gra jest ciekawa i wymagająca. Jeśli jesteś fanem gier RPG i fantastyki, Wiedźmin jest grą, której nie możesz przegapić. Fabuła w Wiedźminie jest jednym z najmocniejszych punktów gry. Historia osadzona jest w świecie fantasy, gdzie wiedźmin Geralt z Rivii próbuje rozwiązać zagadkę tajemniczego morderstwa, które stało się w miasteczku Wyzima. Fabuła jest bardzo skomplikowana i składa się z wielu wątków pobocznych, co zapewnia graczom wiele godzin zabawy. Twórcy gry włożyli dużo wysiłku w tworzenie postaci, co nadaje grze głębi i realizmu. Każda postać w grze jest dobrze zaprojektowana i posiada swoją unikalną osobowość, dzięki czemu gracz może poczuć się, jakby przebywał w realnym świecie. Fabuła jest wciągająca i zaskakująca, co przyciąga graczy i zachęca do kontynuowania gry. Każda decyzja, którą podejmujemy w grze, ma wpływ na fabułę i jej rozwój, co daje graczom poczucie, że są twórcami własnego świata. Gracze muszą podejmować różne wybory moralne i decydować o losach postaci, co ma wpływ na to, jak historia się kończy. To właśnie ta wolność i możliwość wpływania na rozwój fabuły sprawiają, że Wiedźmin to gra, która zawsze zaskakuje i dostarcza wiele emocji. Jeśli jesteś fanem gier RPG, fantasy lub po prostu lubisz dobrą historię, to Wiedźmin jest grą dla ciebie. Nie wahaj się podzielić swoimi wrażeniami z gry w komentarzach poniżej, czy podobała ci się fabuła, jakie masz ulubione postacie, czy udało ci się pokonać trudnych wrogów. Chętnie przeczytam twoje opinie i wymienię się doświadczeniami. Jednym z największych atutów gry jest jej świat, który jest bardzo dobrze rozwinięty i pełen szczegółów. Chociaż nie jest to otwarty świat w stylu Skyrim czy Red Dead Redemption 2, to jednak każde miasto czy wieś oraz jaskinia, które odwiedzamy, ma swoją unikalną atmosferę i historię. Możemy rozmawiać z mieszkańcami, wykonywać zadania, a nawet grać w minigry takie jak poker czy kości. Mechanika gry jest również bardzo solidna, walka jest dynamiczna i wymaga trochę strategii, a ekwipunek i umiejętności postaci są wystarczająco rozbudowane, aby dawać graczowi dużo możliwości. Jednym z najbardziej innowacyjnych aspektów gry jest system wyborów i konsekwencji. Każda nasza decyzja ma wpływ na fabułę i świat gry, co sprawia, że nasze wybory są naprawdę ważne. Chociaż Wiedźmin nie jest bez wad, to wciąż uważam, że jest to niesamowita gra, która zasługuje na swoje miejsce w historii gier wideo. Porównując ją do obecnych standardów w grach, można powiedzieć, że niektóre aspekty gry, takie jak grafika czy interfejs, mogą wydawać się nieco przestarzałe. Jednak jeśli chodzi o fabułę, świat i mechanikę, to Wiedźmin wciąż jest jedną z najlepszych gier na rynku.
Wiedźmin to nie tylko niesamowita gra, ale również ważna pozycja w historii polskiej branży gier wideo. Studio CD Projekt Red, które stworzyło tę grę, jest dziś jednym z najbardziej znanych i szanowanych deweloperów na świecie. Dzięki swoim kolejnym produkcjom takim jak Wiedźmin 2 i 3 oraz Cyberpunk 2077. Jednym z elementów, który sprawia, że Wiedźmin jest tak popularny po tylu latach, jest również jego adaptacja literacka. Gra opiera się na serii powieści Andrzeja Sapkowskiego o tym samym tytule, która jest jednym z najbardziej znanych polskich cykli fantasy. Wiedźminowi udało się wspaniale przenieść klimat i atmosferę z książek na ekran komputera. Jednym z moich ulubionych elementów Wiedźmina jest jego postać głównego bohatera, Geralta z Rivii. Geralt jest wiedźminem, zabójcą potworów, który potrafi również używać magii. Jest on również bardzo złożoną postacią, pełną sprzeczności i tajemnic. Gracz ma wiele okazji, aby dowiedzieć się więcej o Geralcie i jego historii poprzez rozmowy z innymi postaciami i odnajdywanie fragmentów jego przeszłości. Oczywiście, jak każda gra, Wiedźmin ma swoje wady. Jednym z głównych problemów jest czasami mało intuicyjny interfejs oraz nieco toporna walka. Niektórzy gracze mogą również czuć się zdezorientowani złożonością fabuły i ilością postaci, co może skutkować trudnościami w śledzeniu wątków. Jednak dla mnie te niedoskonałości nie przysłoniły ogólnego wrażenia z gry. Podsumowując, Wiedźmin to niesamowita gra, która wciąż trzyma się bardzo dobrze po tylu latach od premiery. Choć może niektóre elementy gry wydają się już przestarzałe, to jednak fabuła, świat i mechanika gry wciąż trzymają poziom. Jest to pozycja, która z pewnością zainteresuje fanów gier z otwartym światem oraz miłośników fantastyki. Gorąco polecam.